Motywacja. Jak wiecie, w takiej dziedzinie sportu jak kolarstwo i nie tylko, jest to bardzo ważny czynnik, który oddziałuje na kolarza. I jak wiecie, ona może być, że tak powiem, w różnych czynnikach, wartościach, w różnych formach. Obecnie w świecie kolarskim bardzo wiele mówi się o nielegalnym dopingu, a ja chciałbym Wam zaprezentować, jak można zawodnika zmotywować do lepszego działania. Zobaczcie ten film.
Cisza przed burzą. Jedziemy tylko we dwójkę, ale zaraz motywujemy strzałę do lepszej jazdy. He, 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 he. Pozdrawiamy sralpe Polska.
Strzała! Dawaj! Dawaj, gonią nas! Dawaj, dawaj! Dawaj! Dawaj, są blisko! Ale, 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 ale! Ale! O, pozdrawiamy! Nie, jeszcze raz, czekaj, spaliłem to. Bo chciałem nawiązać do legalnego dopingu, o, właśnie. Dobra, to idziemy.